Siemandero, sobota, pięć po siódmej. Pakujemy się do wody. Fruwaki śpiewają ładnie, a my jedziemy nad jeziorko. Ale ptaszki naparzają. Jesteśmy u Zbigniewa, mnie przywitał po brazylijsku.
Nie, po belgijsku, goedemorgen.
Chujemorgen. No dobrze, od samego rana przezywa. Żeśmy przybyli. Tafla wody, jak to woda? Mokra. Wbijamy. No, pierwszy sygnał jest grosik. Zbigniew od razu mówi, że kasę koszę. Pięćce, pięćce, jeden grosz. Na brzegu. Jakiś sygnał następny. Jest pięćdziesiąt groszy. Roku pańskiego dziewięćdziesiątego dokładnie. A tu za płotem obok są takie zwierzęta sarnopodobne. Wszystkie mają na imię Daniel. Nie wiem czemu. Później pokażę. Ze dziesięć ich jest i każdy ma tak samo na imię. Jak można nazwać wszystkie zwierzątka tak samo? Duży Zbigniew przed chwilą znalazł srebrną zapinkę. A ja na taki byle jaki sygnał taką kluskę, kluseczkę delikatnego łańcuszka. Chyba sreberko, ale ładne. Sprawdzę jeszcze punce. Sreberko o wschodzie słońca. Taka sytuacja, słoneczko świeci, mega ciepło jest. Patrzcie, jaka woda czysta. Taki skoberek, część od jakiejś biżuterii wpadł. Prawdopodobnie bo sreberko może było. Obczaję dalej ten dołek. Zbigniew przed chwilą nowotkę trzasnął. Stan menniczy. A ja mam kolejne sreberko. W takiej postaci. Kolejne sreberko. Leży sobie tutaj. Zapineczka mała. Nawet ma punce. Jak się dobrze przyjrzeć. O. dziewięć dwa pięć, jak mordę strzelił. A Zbigniew kopiejkę trafił. Z lat sześćdziesiątych. Nawalczyłem się o ten sygnał. I mamy sreberko. I bardzo ładne. Taki ładny kwiatek o poranku. Sygnał.
Coś ala folia, ale jest pięknie. Bardzo ładny kolczyk z próbą wybitą z tyłu. Jest tutaj z tyłu punc. No i gites. Kilka sekund temu był kolczyk, a tu jest coś takiego jak łańcuszek z miedziuchy, cały miedziany.
Mamy na kopiejkę.
Pokaż tego C C C P A. siedem dziewięć. Ale maleństwo, czekaj.
Jak grosik nasz.
Jaki sygnał daje?
Kolorowy. pięćdziesiąt trzy.
Heh. Kopieje.
Co to, burza idzie?
Będzie padać.
Oj.
No Bogota. Idziemy na herbatkę. A tutaj ekipa wchodzi. To są od nas ludzie? To są nasi poszukiwacze tamci? Nie? Nie mają wykrywek. Ale idą się wyluzować. Kolejna zapinka. dziewięć dwa pięć jak ta lala. Takie mikrusy. Ale cisza. Dopóki ja nie zacznę dziabać. dwa tysiące dziewięć dwadzieścia groszy. Tam gdzieś, gdzie są fale, tam nurkowie są. Przede mną. A obok dwudziestki dziesięć groszy. Biżuterius?
Coś takiego, rzemyk, coś, rzemyk.
Rzemień kółko, rzemień łańcuch. No panie. Ale coś tu srebrnego może jest. Rzemień, kółko, rzemień, rzemień. Gracias.
Tak się. Mhm.
siedemdziesiąt siedem sygnał, sześćdziesiąty piąty rocznik, dwadzieścia groszy.
Teraz?
Tak.
Ile?
dwadzieścia groszy twój rocznik. sześćdziesiąt pięć. Pauza mała. Butelka, tips, kapselek, zawleczka, kapselek i ciepła herbatka.
Zbigniew idzie do serwisu. Co się popsuło się, co? Panie, co się zepsuło? Taka ładna rybka. Pokażę tutaj ją. Się elegancnoje ty, z pyskiem rozwalonym.
Przez taki kawał. Nie zmienia faktu, że nie chcę puścić.
No się zawzięła. To musi z tobą już pływać wtedy i chodzić. Takie już ostatnie sygnały, bo za chwilę wychodzimy. Dwa groszy, dziewięćdziesiąty rocznik. A tam wariaty się kąpią. Dwa ziko na brzegu. Głęboko było. Co, zawijamy pan? Zawijamy. Jeszcze tylko Zbigniew złoto trzaśnie i fajrant. Na podsumowywywaniu. Jedziemy z fantami Zbigniewa. Tada! Tu dwadzieścia groszy jeszcze. W nowożytnych masz dziesięć groszy calutkie.
Nie, połamane po dwa, jeden, jeden, pięć.
No ale jest. Nowotko jak nowy. Ryba. Fantem dnia u ciebie chyba to jest ten, nie?
Kilo jakiś.
Kopiejek. Kopiejka. Mniejsza od grosza jest, czy nie?
Nie wiem, możesz przymierzyć, ja mam dużo groszy.
No nie, bo ty masz dużo grosza, dobra. Nie, bo patrzę, żebyś wiesz, nie podprowadził, bo też mam coś nie za dużo dzisiaj. No to fan dnia, klucz, szkła. Były kłopoty techniczne na linii pod tytułem bateria kaput. Moje fanty, też kapselki. Ja na wyjściu z wody zrobiłem bam i wysypałem wszystką, całą drobnicę. Nie wiem, czy to wszystko jest, co znalazłem nawet. Zapinek było chyba więcej. Ten najlepszy to kolczyk. Nie wiem, ile tego było. No ale zrobiło bam gdzieś tam w piaskownicy.
Tak.
Także my się zawijamy. La Hacienda. A widzimy się za tydzień chyba, nie? Week weekenda.
Najprawdopodobniej
Chyba że na Neodyma w tygodniu późno.
latarką.
Z latarką. Dobra, to trzymaj ta się strzała. Mówił do was duży Zbigniew. Buch. Na razie, hejka. No, Zbigniew miał sreberko, zapomnieliśmy. O tym też ma zapinkę. Taką narciarz.